Niedawno na naszym kanale prezentowaliśmy Wam przednie lampy rowerowe z serii Mactronic Scream. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Dziś przechodzimy do oświetlenia sygnalizacyjnego montowanego z tyłu roweru. Mam na imię Piotrek i zapraszam Was na prezentację prawdziwej legendy w naszym asortymencie. Sprawdźcie, co łączy lampę WALL'e z Księstwem Monako. Lampa WALL'e to prawdziwa królowa wśród tylnych lamp rowerowych. Na dzień dzisiejszy liczba sprzedanych sztuk dorównuje liczbie mieszkańców Księstwa Monako i dalej rośnie. Jest to oznaką nie tylko popularności tej lampy, ale i zaufania jej użytkowników. Co czyni Wallego tak popularną lampą na rowerowych szlakach? Zacznijmy od mocy świecenia. Światło Wallego dostrzeżecie w warunkach nocnych z ponad kilometra. Jego intensywność czyni z Wallego również świetną lampę do jazdy dziennej. Serce produktu stanowią dwie czerwone diody. Specjalna konstrukcja odbłyśników pozwala na jednoczesne świecenie światłem skupionym i rozproszonym. Dzięki temu rozświetlicie nie tylko fragment drogi za sobą, ale i pobocza, zwiększając Waszą widoczność, a co za tym idzie i bezpieczeństwo. W lampce zaprogramowano trzy tryby świecenia: stały, migający oraz naprzemienny. WALL'e pozwala na minimum 30 godzin ciągłej pracy na jednym komplecie baterii. Jeśli dziennie poświęcacie 40 minut na dojazdy do pracy, możecie zapomnieć o wymianie baterii przez 2 miesiące. Często pytacie nas, jak otworzyć Wallego i wymienić baterię. Najłatwiej użyć do tego monety. Wallego do roweru zamontujecie bez użycia narzędzi, a specjalny klips umożliwia jego szybkie wypinanie, jeśli potrzebujecie pozostawić rower na dłużej bez nadzoru. Ten sam klips umożliwia również przypięcie Wallego do plecaka lub odzieży. To wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Trzymajcie się i do zobaczenia na rowerowych szlakach.
Często pytacie nas, jak otworzyć Wallego i wymienić baterię. Najłatwiej użyć do tego baterii.